Do pytania zapisał się pan poseł Jakub Kulesza, Konfederacja. Bardzo proszę, jedna minuta, panie pośle.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Ryczałtowy ZUS to seryjny morderca polskiej przedsiębiorczości. Państwo, wprowadzając tę ustawę, chcą ulżyć przedsiębiorcom, ale kryterium przychodowe jest to jedna z największych dyskryminacji, jaką widziała ta Izba. Czym się różni krawcowa, której nie stać na zapłacenie horrendalnego ZUS-u, od właścicielki warzywniaka, której dochód jest nawet często mniejszy niż krawcowej? Niczym. Państwa kryterium przychodu nie ma nic wspólnego z tym, czy przedsiębiorcę stać na zapłacenie tego ZUS-u, ile ten przedsiębiorca zarabia. Kryterium przychodowe determinuje tylko branżę, w jakiej przedsiębiorca działa. Czy to jest branża usługowa, czy to jest branża handlowa, czy to jest branża produkcyjna. W związku z tym, żeby być uczciwym wobec wszystkich małych przedsiębiorców, których dobija ten horrendalny ZUS, proponujemy, by zlikwidować kryterium przychodowe. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle. I